Co to wchodzi teraz? Patrzymy. Korblox Warlock! Patrzcie, słuchajcie, z najnowszego dodatku, z najnowszego... Yo, siemanko, ja jestem Manek i zapraszam was dzisiaj na kolejny odcinek z Robloxa. Tym razem dzisiaj pokażę wam wszystkie sekretne, ukryte kody na coinsy i pety w Magnet Simulator, także oglądajcie do końca, zostawiajcie łapki w górę i zostawiajcie suby. Benz. Dobra, słuchajcie, zaczynamy. Pierwszy kodzik, a właśnie, pamiętajcie, żeby użyć kodów, musicie być w grupie, gdzie link do tej grupy macie w opisie, także tam klikacie, robicie joina, czekacie pięć minutek i wszystkie kody, słuchajcie, będą wam e, potem przychodzić, tak super, będą wchodzić, nie? No, dobra, słuchajcie, pierwszy kodzik to mamy standardowo grupet. O nie, coś się nie pisze. Grupet. Okej. O nie tak, źle napisałem. Dobra, słuchajcie i sprawdzamy. Not in group. O nie. Coś się zepsuło. Jeszcze raz. Dobra, słuchajcie, patrzcie. I to standardowo, gdzie już w poprzednim odcinku wam pokazywałem. Mamy pierwszego, słuchajcie, peta. Magnet pet, a więc pierwszy sekretny pecik. Dobra, zobaczymy. Od razu go sobie wrzucimy, zobaczymy, co nam daje. A więc standardowo trzy trzy, coin boost, dwadzieścia pięć speed i trzydzieści sześć money. To właśnie, słuchajcie, ten filmik jest skierowany głównie dla takich osób, które dopiero zaczynają z magnetem. Na pewno im się to przyda na początku. Także patrzcie, mamy już pecika, mamy tutaj, zbieramy. O, i już kasiora. Myk! Patrzcie, jak szybko. Kto by pomyślał, tak szybko tutaj kasiorkę zrobimy. Dobra, słuchajcie, zaraz tutaj pozbieramy. Dobra, myk. O, okej, wjechaliśmy od razu na zakup jakiejś, jakiegoś plecaka. Ile mamy? sześć tysięcy. Patrzcie, od razu kupujemy, myk. Kupiliśmy, już mamy trzy tysiące do zebrania, żeby załadować cały. I jednym strzałem. Łobaben, panie. czterysta czterdzieści tysięcy. Ej, co to się dzieje? Ogarniacie to? Dopiero pierwszy kodzik i już taki, takie emocje jak na grzybach. Tak, także pamiętajcie, jeżeli wam się podoba odcineczek, zostawiacie łapy w górę, zostawiacie suba z dzwonem. Lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, kolejny, kolejny kodzik. Myk. Cyk. I słuchajcie, wpisujemy update siedemnaście. Co nam daje ten kodzik? Redeem. Ło, dostaliśmy pięćset tokenów i to właśnie tych rebirfowych. Dobra, zobaczymy, co za to kupimy. A nie, co panie, co to kupimy? Dobra, słuchajcie, tu mamy za sto pięćdziesiąt, tu mamy za tysiąc. Dobra, słuchajcie, kupujemy go. Okej, mamy kupionego. Patrzcie, jaki mega start. Ledwo zaczęliśmy, już tyle kasiorki jest. Pierwszego rebirfa, żeby wymieniać pety, żebyście mogli ode mnie nawet najlepsze pety dostawać. Jest za sto milionów. To moment się to zrobi, słuchajcie. Ale normalnie. A właśnie, słuchajcie, zapomniałem wam powiedzieć, że specjalnie na ten odcinek stworzyłem nowe konto. Nazywa się Fanio Manio. Właśnie po to, żeby tak jakby ktoś nowy zaczynał, żeby wiedział, jakie tutaj kodziki używać, co wejdzie, co nie wejdzie. Dobra, słuchajcie. E, to już mamy kasiorki dużo. E, porównamy sobie, słuchajcie, porównamy sobie, co nam dały magnety, co nam da magnet ten nowy.
Ten ma dwanaście range i mnożnik jeden. Ten ma siedem, ale range'a ma. O nie, to tamten był lepszy. O kurde. Dobra, ale ten też jest spoko. Dobra. Manek w topa. Dobra, słuchajcie, kolejny, kolejny kodzik. Okej, zobaczymy, co teraz mamy. Okej, starter money. To będziemy mieć na kasiorkę, słuchajcie. O, źle piszę, Manek, angielski. Myk. Code invalid? Starter. O Boże, się pomyliłem. Starter. Dobra, tak będzie dobrze. Myk, dwadzieścia pięć tysięcy, ale słuchajcie, yy, to to nam już nic nie daje. Bo tyle kasiorki to już my dawno mieliśmy, także jest spoko, jestem bogaty i w ogóle. I myk. Ale czekajcie. Przecież, Manek. A to jest Mercury Magnet. Dobra, słuchajcie, tu jest nasz rebirthowy, patrzcie. Tu mieliśmy podstawowy, dawał cztery i jeden. Ten nam daje sześćdziesiąt i siedem. No to słuchajcie, no to jest, jest efekt, proszę państwa. Dobra, okej. Kolejny, kolejny kodzik mamy teraz, słuchajcie, też wymagany, żeby być w grupie Discord Code. Okej, sprawdzamy. O, not in group. Dobra, jeszcze raz, musimy powtórzyć. I teraz wejdzie. Patrzcie, kolejny peciak. Ło, kolejny peciak i to jest ten złoty pewnie. Golden Dominus. Patrzcie, już, słuchajcie, już go rzucamy tutaj. Myk. Patrzcie, co on daje. czterdzieści speeda, czterdzieści dwa razy mnożnik i trzy i pół tysiąca. Equip. No i tak to można robić. Myk, myk, myk. Aha, bo już ma pełny plecak. O nie. Patrzcie, nie, nie trzeba się ruszać. Już full. I myk. I full. Dobra, ale to i tak za mało. Słuchajcie, do pierwszego rebirfa potrzebujemy sto milionów. Dobra, wyczyszczę się tutaj. I kolejny kodzik, nie? Już plecaczek, już wszystko mogę kupować. Także pamiętajcie, jeżeli Maneczek pomógł, zostawiacie łapkę w górę, nie? Subik z dzwonem też leci i będzie gites, nie? Dobra, słuchajcie, kolejny kodzik, którego nawet ja wcześniej nie użyłem. Już go wpisujemy. Free Space Tokens. Dobra, cyk. O nie. Manek, znowu źle. No dobra, teraz będzie gites. Patrzcie, dostaliśmy od razu na starcie dwieście pięćdziesiąt. Ło, a ja myślałem, że coś się tutaj zbugowało. Ło, a tu patrzcie, jaki koleś, jakie on ma pety tam. Ale no dobra. Patrzcie, dostaliśmy już dwieście pięćdziesiąt space magnetów, także ło, wchodzimy tutaj. To jest ten nowy świat. Patrzcie, jak go poprawili jednak teraz. To jak wczoraj otwieraliśmy, słuchajcie. W sumie to nie wczoraj, to kilka dni wcześniej. Słuchajcie, jak otwieraliśmy tutaj ten świat, to wszystko było zacięte, nic tu nie... Tu nic nie było normalnie. A teraz, jak oni to pouzupełniali, no dobra, ale my to wracamy, to to będzie później. Słuchajcie, dobra. A więc mamy na pewno jakieś tutaj tokensy. Idziemy z kolejnym kodzikiem. Kolejny kodzik, słuchajcie, to mamy Group Space Token. Dobra, to będą kolejne tutaj.
Dobra, sprawdzamy. Not in group. Jeszcze raz. Ok, redeem. Ło, trzysta dwadzieścia pięć, patrzcie, co tu jest. Ło, baben. Ale nam dołożyło, dobra, słuchajcie, to może jakiegoś magneta nawet kupię tutaj teraz. Zaraz sprawdzamy. Na pięćset sześćdziesiąt i cyk, słuchajcie, mamy pierwszego fajnego tutaj magneta. Tylko czy to... O dobra, tego mamy rebirthowego. I teraz jak sobie wejdziemy tutaj. Dobra, jednak to sprawdźmy. Tak, jakiś... No niech będzie. A nie, dobra, bo on się tu przerzuca. Tutaj go założymy. Myk, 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 magnet. Okej, to jest Venus magnet. Patrzcie, jak zbiera. Ło! O, teraz to to idzie, ale słuchajcie, jeszcze pety trzeba. Dobra, na razie tu się nie ma co bawić. Wracamy. Wracamy na swój świat. Dobra, okej. Eee, kolejny pecik. Chyba będzie pet, nie? Bo nawet w sumie nie wiem. Dobra, słuchajcie, to mieliśmy teraz Space is here wpisujemy. Space is here. Okidoki. Not in group. Ej, co jest? Patrzcie, kolejny pet. Kolejny pet. Ło, astronaut. A to jest z tego, z tego nowego, słuchajcie, eventu. Dobra, pakujemy go, nie? Od razu zobaczymy, co on daje. osiemdziesiąt dwa i pół tysiąca, słuchajcie, to są, to tak jak najlepsze pety. Dobra, dajemy equip. I patrzcie, na samym początku już mamy taki wypas. To trzeba jakiś lepszy plecak kupić. osiem, osiem i trzy miliona daje. Dobra, słuchajcie, kupimy tutaj od razu lepszy plecak. Bo to i tak nie koniec. Dobra, tutaj za siedem milionów kupujemy. Wy widzicie, co tu się dzieje? Ło! dwa i pół biliona. I patrzcie, i już normalnie można robić pięć rebirthów. Cyk. Ło! Na samym starcie. A może film na dopiero pięć minut. Nie wiem w sumie. Dobra, okej, słuchajcie, kolejno, yy, kolejny kodzik. Kolejny kodzik. Pamiętajcie, jeżeli wam się podoba, zostawicie łapę w górę, nie? Musi być. Dobra, słuchajcie, kolejny kodzik to jest... Yy, on się tak tutaj zwie. A, myk, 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 myk. Dobra. Cyk. Ło! Co to wchodzi teraz? Patrzymy. Korblox Warlock. Patrzcie, słuchajcie, z najnowszego dodatku, z najnowszego update'a już jest... Ale pet mocny będzie, słuchajcie. Patrzcie, sto trzynaście i pół końców. Ło, dobra, to sorry, magnet. A nie, dobra, tego sobie jeszcze mogę tutaj wrzucić. Ale on daje czadu.
Patrzcie, co tu się dzieje. trzydzieści bilionów. Nie, no to na grubo jest, nie? Ha. Dobra, kolejny kodzik. Ej. Aż nie wierzę, że tu takie, takie rzeczy się dzieją. Dobra, wpisujemy Russo teraz. Też dobry kodzik. Kolejny! Patrzcie, kolejny pet. Ło! Tiger Ninja. Też dobry peciak, słuchajcie, nie jednemu rozdałem, słuchajcie, na live'ie. Także od razu tu go wrzucamy. I myk, i patrzcie, jaki szybki start. Kiedyś Manek godzinami klepał to wszystko, a teraz to myk, myk, myk i zrobione. Dobra, słuchajcie, muszę jeszcze lepszy plecak kupić. Dobra, to od tyłu może pójdę. Myk, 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 myk. Dobra, teraz kwadratera, y, tutaj cyk. Okej, kupiłem tego. No dobra, przez przypadek, no ale niech będzie. Ło! Co tu się dzieje? Dobra, źle. Yy, panie, na razie tutaj ja nic nie chcę od ciebie kupować. I zobaczymy teraz, ile daje kasiory. Patrzcie, cztery siedem tera. No to nieźle. Okej, słuchajcie, kolejny kodzik jedziemy. Kolejny kodzik, kolejny pet. I wpisujemy cookies. Dobra. Myk! Kolejny pet. Świnka morska. Patrzcie. Ninja świnka morska. O, to się dzieje. Pamiętajcie, słuchajcie, łapka w górę musi być, nie? No. Żeby było spoko. Dobra, pięć na pięć, ten ma osiemdziesiąt. Dobra, sorry magnet, ale ciebie już muszę wyrzucić, bo biorę świnkę morską. Dobra, słuchajcie, zaczynamy tutaj, cyk, cyk, cyk. Ło, szkoda, że te pety po każdym super rebirthie się nie, ten, te kody się nie resetują, bo wtedy to, słuchajcie, to by tych super rebirthów robi, narobił tyle, że łobaben. Dobra. Kolejny kodzik. Dobra, kolejny kodzik bierzemy od razu. Tutaj pety musimy mieć. Słuchajcie, cookies poszło, teraz jeszcze mamy taki kodzik. Robzi. I myk! Ło, kolejny pet. Nawet, słuchajcie, nie wiedziałem, nie? Ło, znowu świnka morska. Dobra, pakujemy go tutaj, pakujemy na plecak. Dobra, to już wyrzucamy. Dwie świnki morskie mamy w ekipie. I teraz zbliżenie. Ale patrzcie, ale ja mam pety. Ło, już. Ale oni zasuwają za mną. Okej, ale to mało, nie? O, to tyle, Manek. Zaraz powiedzą, Manek, te pety to już są słabe. To zaraz zobaczycie. Zaraz zobaczycie, że wcale nie, ale okej. Dobra, kolejny kodzik. Jak teraz mamy tutaj, to teraz jest sub tu. Myk, myk, myk. No dobra. Cyk. Patrzcie, jaki pet teraz wyskoczy. Chociaż w sumie ja sam nie wiem. Magma Gentleman. Łoj, patrzcie, to już są naprawdę mocne pety, ale nie wiem, czy mocniejsze od tych, co przed chwilą wylosowaliśmy. Yy, nie kody, nie kody, Manek, co ty? Tutaj w petach sprawdzamy. Słuchajcie, dwadzieścia cztery i dwa.
No to nie ma na razie, nie ma, nie ma słabszych. Uuu, to Magma Gentleman na razie nie. Okej. Kolejny kodzik, słuchajcie. Wiecie, yy, dla każdego mogą się inne wylosować te pety, jeżeli chodzi o dany, słuchajcie, o dany update, nie? Także kolejny kodzik. Słuchajcie, to jest yy, myk, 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 I C A dwa tysiące trzy YouTube. I myk. Teraz zobaczymy, co wyskoczy. Oby coś fajnego, słuchajcie, oby coś fajnego. Lava Wolf. Też nieźle, słuchajcie, to jest z tego samego update'u, ale czy on będzie lepszy od tych, co, co mamy teraz? Chyba nie. Słuchajcie, nie, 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 to jest póki co na razie słabizna. No ale słuchajcie, jak za darmo, to ja bym brał, nie? No. Pamiętajcie, łapka w górę musi być. No i sub z dzwonem. No. I okej, słuchajcie, i ostatni, ostatni e, kodzik, który mam dla was, to jest Sub to Snoop. Okej. I cyk. Dobra, słuchajcie, coś leci, coś leci. I znowu Lava Wolf. No nie. To widzę chyba, że tu. Słuchajcie, z ostatniego, z przedostatniego update'u to mieliśmy, już zaraz sprawdzimy, co nam dały te kody, nie? Patrzcie, z tych kodów mamy tak, najnowszego update'a, patrzcie, Korblox Warlock. Słuchajcie, to jest jeden z najlepszych petów w grze póki co. E, to jest z ostatniego dodatku, z tego siedemnastego. Tu mamy z szesnastego, także słuchajcie, trzy mamy najlepsze takie pety. E, w sumie cztery, bo dwie świnki morskie i jeden astronauta. Słuchajcie, i już mamy, patrzcie ile. Ile ja mogę, pod, ile ja mogę zrobić tutaj za chwilę rebirthów. Myk, myk, myk. Dobra, słuchajcie, tutaj od razu wchodzę, robię sobie rebirthów, teraz mogę zrobić tryliony to już są. Cyk. Patrzcie. Dobra, wchodzimy teraz w świat. Ile ja już mam? pięćdziesiąt pięć rebirthów. Już bym mógł zrobić, słuchajcie, super rebirtha. No ale poczekamy, dobra. I myk, i teraz mogę sobie robić, słuchajcie, tutaj jest od, od pięćdziesięciu, cyk. Dobra. Pozbieram, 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 myk, myk, myk. E, dobra, i pamiętajcie, słuchajcie, jeżeli wymieniacie kasiorkę, to wymieniajcie sobie tutaj, bo jest razy dwa. Ło! O nie, nie mogę zrobić jeszcze. No dobra. I teraz muszę wrócić tutaj, do tej słabszej tablicy. I znowu pięćdziesiąt. Myk. Patrzcie, ile ja już mam sto siedemdziesiąt siedem milionów rebirthowych tokenów. I już tutaj wchodzimy, bierzemy coś lepszego. I myk, szybciutki start. Oj. Dobra, wchodzimy na miliony. Dobra, to je moje. Patrzcie, jak szybko. Ło. Dobra, wracam tutaj teraz.
O, panie, tutaj się wymieni. Patrzcie jak szybko. Dobra, słuchajcie, teraz wejdę sobie tutaj w niebieskiego, cyk, cyk, cyk. I sell. O nie, tu źle zrobiłem teraz, przepraszam. Myk, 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 myk. Dobra, panie, daj pan spokój. Cyk. Dobra, wchodzimy w niebieskiego, tu sprawdzamy, teraz myk. Okej. Wchodzimy, pyk. trzy osiem kwadra. Potrzebuję trzydzieści. Dobra, w sumie to... Wiecie w sumie co dalej robić, także pamiętajcie, jeżeli wam się podobał odcineczek, zostawiacie łapę w górę, zostawiacie suba z dzwonem. Mam nadzieję, że wam się kodziki przydały, nie? No. Jak się nie przydały, bo macie lepsze pety, to też zostaw łapę w górę, zostaw suba z dzwonem. I co? Słuchajcie, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, siema!